Bardzo mnie to cieszy, że tak dużo ludzi robi to ćwiczenie na zespół cieśni nadgarstki. To jest ta ćwiczenie, jak jesteśmy na czwaraka, ręce na zewnątrz i teraz bark idzie do tyłu i tu tą całą strukturę tutaj rozciągamy. Tylko tu jest jeszcze druga ćwiczenie, żeby to skompletować. To już mamy, ale tak samo trzeba nam ta struktura tu rozciągać, która jest bardzo często odpowiedzialna na łokcie tenisisty, łokcie golfisty. Jak tu ręka boli, to jest ta ćwiczenie, żeby to skompletować. Ono jest bardzo podobne, tylko w ten sposób kciuk do środka, zamykamy, robimy taką pięść i teraz ręce do środka i tak teraz dociskamy i rozciągamy teraz tą strukturę. Tak samo 2 minuty robimy to razem. Czas, start, kciuk do środka, ręce do środka tak samo i tu teraz dociskamy. To jest też takie nieprzyjemne kucze, bo tu tak samo wszystko jest za krótko. Te ćwiczenia są bardzo często, po prostu ludzie o tym zapominają, że jest to też druga strona. Ale tu tak samo. Spróbować tu, że te ręce są zamknięte, żeby kciuk jest w środku schowany. I pierwszy raz aktywny. Wciskamy teraz nasze palce, tak jakby te ręce, chcemy ich prostować. Jeszcze ciut, 2, 1, wyluzuj i dociskamy. Rozciągamy. Perfekt. Perfekt. Tu też to musi trochę boleć. My chcemy tu coś zmienić. Nie głaskać. I drugi raz. Aktyw. Spróbujmy te ręce prostować. Tu nie mamy dużo siły, bo to boli, ale troszeczkę. Wyluzować i rozciągać. I robić to tak intensywnie, nie żeby to jest jutro spuchnięte i do pracy nie możesz chodzić, ale żeby czuć, ty coś zrobiłeś. Wtedy to jest idealne. Chcemy coś zmienić, nie głaskać. I jeszcze raz. Aktyw. Ręce prostować. Spróbować te ręce prostować, ale nie pozwolić na żaden ruch. 2, 1, wyluzuj i dociskamy. Dociskamy. Perfekt. 10 sekund jeszcze. Nieprzyjemne, niewygodne, ale super potrzebne.
3 sekundy, 2 sekundy, 1 i wychodzimy z tego. Pomalutko, pomalutko. Czujesz, jak to jest teraz wszystko ruszone? Wolno i świadomo wszystko zrobić. To jest opposite, to zespół cieśni nadgarstki, to jest opposite do ćwiczenia. Oba ćwiczenia są potrzebne. Oba ćwiczenia są super efektywne, tylko trzeba to zrealizować. Do zobaczenia.